Dziękuję.
Akcja. Cześć, mam na imię Konrad, tańczę od dziewiętnastu lat.
Cześć, mam na imię Ada i tańczę od dwudziestu trzech lat.
Cześć, mam na imię Ania i tańczę od dziesięciu lat.
Mam na imię Diana, tańczę od dwudziestu lat.
Mam na imię Aleksandra, tańczę od piętnastu lat.
Mam na imię Zuzia i tańczę od jedenastu lat.
Cześć, mam na imię Lila i tańczę od trzynastu lat.
Cześć, mam na imię Daria i tańczę od pięciu lat.
Mam na imię Paweł i tańczę od dziesięciu lat.
W zasadzie ciężko mi odpowiedzieć na pytanie, dlaczego tańczę, bo to nie był mój świadomy wybór. Mając sześć lat mama zaprowadziła mnie na zajęcia z baletu i tak to się wszystko zaczęło. I tak to trwa do dzisiaj.
Taniec to przede wszystkim moja pasja, dlatego tańczę. Już w bardzo młodym wieku tańczyłam, głównie dlatego, że po prostu czułam muzykę. Zawsze to była forma pokazania mojego samopoczucia, jak i wewnętrznej strony siebie. Sprawia mi to przede wszystkim przyjemność. Obecnie nie wyobrażam sobie inaczej spędzać zdecydowanej części mojego wolnego czasu.
Tańczę dlatego, że jest to moja pasja, jest to moje hobby, jest to moje tak naprawdę całe życie. Od dziecka zawsze chciałem tańczyć. Do tej pory się z tego utrzymuję i nie wyobrażam sobie innego życia niż takie, jakie teraz mam.
Nie potrafię powiedzieć, dlaczego nie tańczę. Na ten moment taniec jest tak bardzo wpisany w moje życie, że nie wyobrażam sobie, żeby było inaczej.
U mnie zaczęło się przypadkiem. Gdzieś na próbie się znalazłem i zostałem i tak nie chcę się kończyć tego tańca po prostu.
Moim ulubionym wspomnieniem, które lubię opowiadać, jest to, że niewiele mnie dzieliło od tego, żebym w ogóle nie mogła nigdy tańczyć, ani tak naprawdę się poruszać zbytnio, bo mm, rodząc się miałam uszkodzone biodro i tak naprawdę lekarze w ogóle tego nie dostrzegali, więc moja mama w ostatnim momencie tak naprawdę zareagowała. Udało się to zoperować, nosiłam taki aparat. Gdyby nie to, to tak naprawdę nie poruszałabym się o własnych nogach. No to życie mogło się zupełnie inaczej potoczyć. A gdyby nie taniec, no wszystko by po prostu inaczej wyglądało.
Moje najlepsze wspomnienie, które najbardziej zapadło mi w głowie, jest takie, kiedy graliśmy premierę nowego spektaklu i mój chłopak, pracując wtedy w Holandii, przyjechał na premierę nic o tym nie mówiąc, tylko wszedł na scenę i wręczył mi kwiaty. To była taka niespodzianka od niego. <laughs>
Tańczę, dlatego że sprawia mi to dużo przyjemności, dużo radości i dostaję dużo poweru od tego. Najsilniejszym uczuciem, takim wspomnieniem podczas występu to było właśnie, kiedy tańczyłam, spadł mi biustonosz. Był to taniec towarzyski, akurat tańczyliśmy na scenie i zerwały mi się szelki. Jakby byłam tylko w spódnicy. Wtedy był najbardziej wstydliwy moment, krępujący. Nie mogłam później pokazać się na ludzi, więc to było, które mi ukorzeniło się gdzieś tam głęboko i do tej, do tej pory pamiętam.
Chyba najczęściej wspominam ludzi, których spotkałam na swojej drodze w tańcu, bo jednak ludzie ze świata takiego artystycznego to są ludzie, którzy żyją innym trochę życiem i są mega pozytywni zazwyczaj. Bardzo jestem wdzięczna, że mogę po prostu mieć takich ludzi gdzieś wokół siebie. Myślę, że najcięższą trudnością taką w tańcu jest to, że jako tancerz na co dzień nastawiamy swoje ciało na bardzo ciężki wysiłek fizyczny, co wiąże się z jakimiś kontuzjami, z przemęczeniami i tak dalej. I myślę, że to może być takie najcięższe.
Jeżeli chodzi o największe trudności w tej całej mojej podróży, wydaje mi się, że jest to przede wszystkim walka ze sobą, z możliwościami własnego ciała i z głową, bo uważam, że żeby się zmotywować do pracy w domu, która wydaje mi się, że jest niezbędna, przynajmniej żebym ja była usatysfakcjonowana <laughs> ze swoich wyników, no jest to niezbędne. Regularność w ćwiczeniu, praca ze stresem, z widownią i walka też o swoje marzenia i cele.
Jako tancerka chyba mierzę się najbardziej z po pierwsze stereotypem tancerki um, i tym takim założeniem, że, że jeśli tańczysz, to pewnie, pewnie zajmujesz się tylko tym i taniec to są tylko występy i to jest tylko przyjście na próbę.
Jako tancerka zazwyczaj mierzę się z brakiem zrozumienia. Zazwyczaj od osób, które nie są tak bezpośrednio z nim powiązane, bo dużo osób nie traktuje tańca tak poważnie. Uważają, że to jest no, dla zabawy i właśnie często z takim zaskoczeniem reagują na to, że nadal tańczysz, chce ci się.
Największą trudnością jest pogodzenie wszystkich prób z życiem codziennym, z wychowywaniem dziecka, z pracą.
Dla mnie największą trudnością z tańcem jest e, chyba jednak wysiłek fizyczny i brak czasu też e, po pracy, czasami na próby. Dużo tego tańca w życiu, ja, czasami mi się myli wszystko, ale potem jakoś i tak na koncercie to wszystko super fajnie wychodzi.
Podczas taniec brzucha nieraz zdarza się, że kręgosłup boli, więc to chyba jest, są kontuzje. Jako tancerka mierzę się z takimi trudnościami, jak pewnie przytyję, będzie za duży brzuch, nie będę potrafiła robić fale, będzie to niewidoczne, za małe amplitudy, nie za zbyt dobra technika, może będzie publiczność źle traktować mój taniec, wulgarnie na przykład.
Największe trudności w pracy tancerza czy tancerki są według mnie kontuzje. Bardzo często występują, często bywają dość ciężkie do wyleczenia i nieraz wybijają nas z rytmu i nie można przez nie pracować. Największy stereotyp, jaki usłyszałam, to że tancerki muszą być szczuplutkie, chudziutkie i jedzą tylko sałatkę.
Naj, największym i najgłupszym stereotypem o tancerzach i tancerkach, jaki słyszałam, to to, że muszą być rozciągnięci. No i oczywiście muszą umieć szpagat.
Największym stereotypem może być to, że każdy tancerz potrafi zrobić szpagat.
Ostatnio właśnie miałam takie pytanie, nie? dwadzieścia dziewięć lat i słyszę pytanie, a umiesz szpagat? Ja pierdolę. Myślałam, że się już to skończyło.
Największe stereotypy, jakie słyszałam o tancerzach, mm, tancerze to wielcy marzyciele. Wiem też, że ja taka sama jestem i <laughs> traktowałam to tak bardzo do siebie. I mówili mi, że właśnie przez to, że są takimi marzycielami, to że y, nie poradzą sobie w życiu, że to nie jest coś, co można robić profesjonalnie, że um, powinnam zająć się nauką, ciągami w matematyce. <laughs>
Jako tancerz zawsze mierzyłem się z brakiem czasu na inne aktywności, czyli na jakieś spotykanie się ze znajomymi, na jakieś imprezowanie. Zawsze swój czas tylko i wyłącznie poświęcałem tańcu. Od zawsze, w każdej wolnej chwili, co tylko mogłem robić, to oglądałem filmiki, uczyłem się, tworzyłem sam sobie choreografię, cały czas dążyłem do tego, żeby być coraz lepszym. Przez to po prostu nie miałem też czasu dla rodziny, może bardziej też dla znajomych, ale nie żałuję.
Tańczę. O Jezus, chwila. Chwila. <laughs> Potrzebuję sekundy. Dlaczego mogę tańczyć?
Było spoko. <laughs> Mhm.